Sam prosi.
Dobra, ja zacząłem nagrywać tą rundę.
A z dźwiękiem?
Mam ustawiony dźwięk, więc no.
Spoko, mi tam nie przeszkadza, możesz nagrywać z dźwiękiem.
Jak z dźwiękiem, to właśnie poinformuj wszystkich, że z dźwiękiem
No właśnie dlatego mówię.
Ja jakby nie mówiąc chodzę na turnieje szachowe, więc to dużo osób mnie zna dosyć.
Mamy tutaj Smoczego, więc no, <laughs> jego może więcej ludzi znać.
Jan Krzysztof Duda, to ty?
Co?
Jak on ma Krzysztof Duda?
To Gukesh. Gukesh po partii to sobie w Amonga gra.
No.
Totalnie. Nie tylko.
No! Gukesh z Dingiem grają sobie w tego, w Among Usa z Carlsenem, tym, Niemannem i kurwa Caruaną i jeszcze z Praggnanandhą sobie pykają.
Gasparow.
A Niemann to impostor. Dzięki.
Jo!
<laughs>
Smoczy, wytłumaczcie, dlaczego to nie może być bait.
No chwila, no.
Za długo runda trwa chyba.
To jest fakt, ale jakbym miał to powiedzieć,
Ja chciałbym...
Nie żyje.
Dobra, Jakubek, mów pierwszy, gdzie byłeś?
No, po kolei, Jakubek.
Nad storage'em.
Ja jestem teraz w elektryku.
Cinnabar?
Weaponsach.
Weaponsy. Pablo?
Ja jestem jakby w wejściu do wejścia do holu, gdzie jest office i admin. Jestem między weaponsami a wejściem.
Okej, Papaj.
Komunikacji.
Dobra, Jorun.
Ja sobie robię kabelki przy wejściu do górnego deka.
Mhm, Glanka.
Ja jestem między elektrykiem a O2 i widziałam mastera tam na kabelkach w elektryku.
Okej, Tymek.
Specimen.
Dziewiątka.
Ja robię drzewkę, jak to ktoś kiedyś powiedział, smoczy by tak późno nie zabił.
No, Blundi.
Lab.
No i Lucek.
Ja w ofisie.
Dobra, ciało jest na bojlerze.
Ktoś wie, ile ma ciało sekund?
Gdzie?
Na bojlerze, na kółkach.
Nie, Masters, jak ty poszedłeś tam z drzewka? W sensie, jak ty tam poszedłeś na drzewko?
Do drzewka jak poszedłem?
No,
No, od dołu.
Od dołu.
No.
Co, nie widziałeś tam?
Co?
Nie widziałeś tam, żebyś był w boilerze, nigdzie ciała nie było?
Nie. Jak ja tam byłem, to nie było. Nie, nie.
Ja widziałam, jak Pablo wybiegał z elektryka i on biegł od dołu.
Właśnie chciałem powiedzieć, że ja nie, po pierwsze nie wybiegałem z elektryka, tylko dołem wyszedłem, bo robiłem taska pod drzewkiem jest to pomieszczenie. Nazwijmy to, nie wiem, kurwa, schowkiem.
Dołem?
W schowku robiłem tego taska.
Butelki, tyle.
No butla.
I nie widziałem tam raczkę, który schodził na dół, więc moim zdaniem to może być bait.
dołem biegłeś? Poczekaj, bo dołem biegłeś, tak?
No tak, dołem wybiegłem.
Dobra, ja tam Pablo nie widziałem. Ja się mijałem tylko gdzieś przy weaponsach z Papajem.
Albo jestem totalnym zjebem i zapomniałem. Ale mi się wydaje, że dołem wybiegłem.
No mi się wydawało, że ty wybiegałeś z elektryka, to w sensie od strony elektryka, nie? A nie od dołu.
To imo też może być morphing.
Ewentualnie Morphling.
Dobra, ZW.
Nie wiem, no w sumie mamy zbyt mało informacji, ja bym po prostu zrobiła skipa.
Smoczy.
Bardzo
A te ciało było na tych, na korbkach czy na butli?
Ja również skipuję.
Na kółkach. No, na kółkach.
wolno idą kile, więc no raczej.
Mam 4 na 9, z czego wszystkie taski mam w jednym miejscu już na tyle.
Ja już też mało zostało, jeszcze tym flashem zapieprzam, to już w ogóle prawie wszystko skończyłem.
No.
Razem ustawcie 11 i po
No i dwóch impostorów zagłosowało na Smoczego.
No, bo nie wiem, czy jest 9.
Dużo te dwa taski zmienią, ale
Dokładnie.
Ja bym chciał pozdrowić na nagraniu mamę, tatę i rodziców.
<laughs> Znaczy wiesz, to jest pierwsze nagranie, więc takie testowe. Później jeszcze zobaczę. Tą rundę nagram, wyłączę i zobaczę, jak wyszło. Jak wyjdzie dobrze, to po prostu się wrzuci na YouTube'a.
Ja powiem tak, ja bym też nagrywał, gdyby nie to, że mam, jakby to dobrze ująć, mikrofon, nie wiedzieć czemu, jak teraz z wami gadam, to jest normalnie, nie? Ale jak już nagrywam, to na przykład sprzęga mi mikrofon.
Albo się
Bo Discord ma taki system, który czyści. Tak.
Tłumienie zakłóceń crispy i tak dalej, no.
Ale to w zasadzie niezależnie przez co gadam, to i tak jest dobrze. Bo czy tu, czy gdziekolwiek indziej w grach per se, jak jest proximity voice chat chociażby, to mnie słychać dobrze. Ale tak jak na przykład nagrywam, to już jest chujowo.
No bo tam, no bo to tak surowo nagrywa, nie? Bez żadnych filtrów i bramek. Musisz spróbować jakąś bramkę albo filtr dodać.
Equalizer albo coś takiego.
Ta, o.
Kompresor, takie.
Turbinę tam daj, żeby jeszcze głośniej świstało.
No. A jak?
<clears throat> No nie wiem.
Mogę coś tylko powiedzieć? Pozdrawiam osobę, która zabiła Awka.
Ale to już jest druga runda.
Ale przepraszam, w drugiej rundzie awki się nie liczą.
W drugiej rundzie można zajebać awka.
Fakty.
No.
Dokładnie, dokładnie.
Tylko w pierwszej nie można.
I tak.
No.
Jakubek, ty jesteś tam, gdzie ja, tak?
Okej.
Tak, i mam informację, ale nie wiem, czy to będzie ważne.
Dobra. Cinnabar, ty gdzie jesteś w tym momencie?
Tam, gdzie ty.
Dobrze. Smoczy, gdzie ty jesteś w tym momencie?
Między komsami a weaponsami. Biegnę do admina.
Niech ktoś do mnie napisze, jak skończy się gierka.
Dobrze.
Dobra.
Papaj?
Na dole elektryka.
Jorun?
No ja Cinnabara teraz widziałem.
Tybek?
Elektryk.
Blundi?
Wychodzę z laba.
Lucek?
Elektryk.
No, ogólnie to tak. Jakubek, co to za informacja?
No, widziałem Smoczego w elektryku, jak naprawiał światła i go teraz nie ma.
Okej. Smoczy, czy ty byłeś w elektryku, naprawiłeś światło?
Absolutnie nie.
Dobrze. A więc tak, ciało było w elektryku, jak ktoś by mógł nie wiedzieć o tym. I było tam kilka osób. I te osoby, które się przyznały, to rzeczywiście...
Tam był praktycznie każdy.
No większość tam była na pewno.
Powiem tak, jak ja robiłem kabelki, to Glanka biegła na światła z O2. I był tam Smoczy, Blundi, ja i Glanka. To teraz albo Blundi się cofnął, albo po prostu Smoczy też zabił i uciekł, nie?
Znaczy ja zrobiłem swoje taski i poszedłem szybko do laba kliknąć probówki. Tyle.
A jakbym mógł jeszcze tak na szybko zapytać, ile wam w ogóle tasków pozostawało?
Ja już skończyłem. Albo mam... Czekaj, czy ja skończyłem? Bo... No, skończyłem.
No to ja powiem tak, jakby kto tam ostatecznie był w tym elektryku? Ja, Cinnabar, Master, kto tam dalej?
Jakubek był chyba.
Jakubek.
I ktoś tam jeszcze chyba mógł.
Ja byłem w elektryku, wszedłem tam, zobaczyłem ciało, się cofnąłem. Był tam na pewno Cinnabar, Tymek, osoba, która zgłaszała i ciało. Czwarty nie pamiętam.
No ja wbiegałem na sam koniec, już dosłownie na kilka, na ile, 4 sekundy przed zgłoszeniem wbiegłem do elektryka od dołu.
Siema.
Siema.
Cześć.
Macie lobby?
Tak.
Mhm.
No, gierka jest.
I tego.
I pierwsze nagrywki, Rinę.
Czy coś z tego ciała się dowiemy, czy można skipnąć?
Raczkę tak ci powiem, że to już nie jest takie pewne.
Jedyne co możemy wiedzieć to, że albo Jakubek ma egzę na smoczego, albo jest ten, albo jest jakiś morf, albo smoczy zabił. I to tyle co możemy wiedzieć na ten temat. W sensie zabił, no że pierdoli z lokalizacją, nie? Czy zabił, to wiadomo.
No ja bym tu uważał na Smoczego i Jakubka.
Smoczego i Jakubka, tak?
Tak.
Kto tam prosił, żeby mu napisać, jakby się gra skończyła?
Impostor.
Pamiętam.
Nie widziałem. A impostor, dobra.
A, dobra, impost. Nasze serwerowe usługi kurierskie.
Tak jest.
Lodówa.
Halo? Czy mogę teraz się coś zapytać?
Halo?
Kurwa, 8.
No, możesz.
Dobra.
No lobby na 18?
Tak. Właśnie to po tej gierce Jakubek napisz mi i Loduwa zrobi lobby na więcej osób, nie? To mi napisz, nie? Po gierce.
No.
Mhm.
Dzięki.
Master.
Teraz przed L.
Cinnabar.
Teraz szukam ciała, jestem przy weaponsach.
Smoczy.
Do storage'a wbiegłem zobaczyć, czy ktoś nie leży.
Jorun.
A papaj, halo?
No, ja byłem koło Jakubka.
Aha, dobra. To by wiele wyjaśniało.
Po co mam się pytać, jak jest obok mnie?
Ja jestem na kamerach.
Tymek.
Wejście do office'a.
Lucek.
Ja jestem, proszę pana, w elektryku.
Dobra, ciało jest z lewej strony od weaponsów.
Z lewej strony.
No, z lewej strony od weaponsów.
A mi się ogólnie wydaje, że Cinnabar skacze po wentach.
Jestem z prawej. To?
Cinnabar.
No, skacze po
Nie, to była zmyłka taktyczna, tylko nie skacze raczej po wentach.
Ale jaka smyczka taktyczna, to powiedział?
Ale nie. No ja to powiedziałem.
Mhm.
A wiesz, że tam, gdzie ci się wydawało, że skakał po wentach, są też kable?
A skąd wiesz, gdzie mi się wydawało, gdzie skakał po wentach?
Bo wiem, bo byłeś w tym momencie co ja to widziałem.
No wiesz. A ty widziałeś? O kurde, ciekawe.
No. No to gdzie skakał po wentach według ciebie?
To już nieważne, jak wiesz.
No dobra. Chyba że skakał, a nie wiem.
No to skakał czy nie skakał?
A ile ma to ciało? Ktoś wie?
Może z 5?
Znaczy ja powiem tak, w momencie jak ono padło, to był obok mnie Lucek, Cinnabar i ty, Smo, czy byłeś ty z górnej deko wybiegałeś do laba, czy jak to wyglądało?
Ja z górnej deko wybiegałem, bo ja robiłem kabelki.
No ale wcześniej, później ktoś jeszcze wybiegał.
A, później.
Tak, ja wybiegałem z górnej deko, też widziałem tam Cinnabara, ciebie i kogoś.
A ty z
I Lucka.
No.
kimś nie biegłeś czasem? Czy sam biegłeś?
Nie. Sam chyba.
No to te osoby tego na pewno nie zabiły, nie?
Jak coś, mam jeszcze supera.
Okej.
Dajcie znać, jak skończycie.
No to kurczę, dla mnie teraz z tego killa to Papa, Jakubek i Tymek. I chyba ten Jorun. Bo resztę widziałem, nie?
No tak, bo ja na kamerach siedziałem.
Mhm.
Nie, to byłem ja, który skakałem po wentach.
I mogę potwierdzić, że Master faktycznie z tego laba wybiegał.
No i na pewno mamy inżyniera, nie? Bo naprawił te reaktory.
I to, że Tymek sobie stał na komsach po prostu losowo.
No, ale to już swoją drogą. No nic, trzeba zagłosować.
No nic, pamiętajcie, że super jeszcze w tej gierce.
O!
Dobra, tego się nie spodziewałem.
Tego też się nie spodziewałem. Bardziej myślałem, że smoczego.
Tego nikt się nie spodziewał.
Tego nikt się nie spodziewał.
Byli w totalnym szoku.
Byli w totalnym szoku.
Dokładnie.
O, GG.
Także dzięki, Lucek, że chociaż tyle
No nic, nic,
Nice.
zrobiłeś dla nas.
O, Cinnabar był ten.
nic, nic.
<laughs>
Za mało czasu.